Pora zmierzać na wzgórze cmentarne. Cmentarna brama już od dawna zamknięta. <laughs> Na gładach spawacza. Nie wiem, czy ktoś słuchał, czy nie. O, za rok.
A więc mój odwieczny wróg ściga mnie nawet z zaświatów. Spóźniłeś się, Fortescue. Moja armia już powstała z grobów. Nigdy nie opuścisz tej nekropolii. <laughs>
Tam kamyczki lecą. Nesquik. No dobra. No na chwilę kamerę mi zblokowało. Jakie uśmiechnięte mordki. No dobrze. Siema, trupie. Przemów do mnie audiobooku.
Niektóre przeszkody można rozbić maczugą albo inną bronią. No, spróbuj.
Dobrze, spróbuję. Hmm. Po procentach łatwo określić, jak długa mm, plansza będzie. pięć procent na jednego trupa. Czyli coś szybko się kończy.
Ma wielką wartość archeologiczną. Zniszcz głaz i zdobądź ukryte za nim skarby.
Ale nie mogę zniszczyć głazu. Dobrze, tu jest ogień. A, mam nadzieję, że YouTube faktycznie nie zbanuje muzyki, bo też robi klimat. Gin, trupie. A, mała fiolka. Myślałem, że jakaś większa. Tu masz pewnie handel jakiś i bełty możesz sprzedać. Nie, ja wszystko mam prawie, że na full. Nie, dziękuję.
Co na to audiobook?
Jak nie będziesz uważać, to te głazy pogruchoczą ci kości. Liczę na to, że masz porządną tarczę. Pamiętaj, że każde trafienie nieco ją osłabi, ale to lepiej, niż gdyby miało osłabić ciebie.
Tarcza. Użyj tarczy trzymając R jeden. Wow! Jestem przygotowany. No to jest luźne spojrzenie. Tarcza. Ała, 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 ała. Nie, nie. No to mamy pierwszy def. Dawaj, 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 dawaj. Uh. No dobrze, coś tutaj jest. Co tam mówi do mnie audiobook?
Maczuga to prymitywna, ale skuteczna broń. Uderzaj nią, pal nią, ale uważaj, jeden cios za wiele spowoduje, że pęknie.
O nie, nie. A ja mam maczugę. Ale rypło. A, myślałem, że coś ciekawego to będzie. Ja prawie zginąłem przez to. Tarcza osłabiona. No dobrze, a jak się wchodzi do menu? Aha, tutaj i tak. Potrzebuję zmienić na to i tutaj ustawić miecz. Aha, to nie tak jest. Dobra, to jest tak. No i pięknie. Nie mogę się rozejrzeć, a swobodne spoglądanie też nie wchodzi w grę.
Ha, świeże powietrze. Nienawidzimy tych ciemnych, starych jaskiń, cuchnących brudnymi, zgrzybiałymi czarownicami. Znajdował się tu kiedyś sabat pokrytych brodawkami starych wiedźm. Całymi nocami płonęły plugawe ogniska, nad którymi w kotłach gotowała się obrzydliwa breja.
No, brzmi dobrze.
Wiedźmy wyniosły się stąd wiele lat temu, ale smród wciąż kłuje w oczy.
Jak Gesslerowa brzmi.
Przewodnik po sabatach dla czarownic i miłośników czarnoksięstwa. Sabat czarownic osiągnie pełną potęgę tylko, gdy palić się będą jego wszystkie święte płomienie. Czarownice niejednokrotnie proponowały pomoc awanturnikom, ale przez większość czasu żyją w izolacji i trzeba je wzywać za pomocą mistycznych amuletów lub talizmanów. Należy pamiętać, że pomoc czarownic rzadko jest darmowa. Najczęściej zanim jej udzielą, zlecają one awanturnikowi jakieś zadanie. I jeśli planujesz wezwać czarownicę, pamiętaj, że to istoty terytorialne. Wszelkie ślady działania czarownic w danym miejscu to znak, że można tam wezwać jedną z nich.
Mhm. No siema chłopaki, siema. Coś czuję, że to będzie niezła rozroba. No dobra. Czyli tak. Ogień. Hurra! Dawaj, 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 biegnij, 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 biegnij. Przeżyj, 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 to jest najważniejsze. O, jest i puchar, właściwie kielich. Coś jeszcze do zebrania, fioleczka energii, pięknie. Talizman wiedźm, trzeba będzie chyba użyć. No i gdzie jest to wyjście? Czarne, tutaj czarne jest, dobra. To się jakoś tak używa. No użyj. No gdzie ja mam to użyć? No dobra, nie da się, to się nie da. Lecimy. Lecimy dalej, czyli pod górkę.
Hurra! W tym się broni, okej. Ojej. No nie. Najgorsze to są te z lawą. No jak to buteleczka zużyta i to tak w połowie. O. No dobra. Opa, oż ty. O nie, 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 nie. Zaraz zginę. Uch. Chodź. To mi życia dodaj. O nie, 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 nie. Przeżyłem, przeżyłem. Już się załamałem, że zginę. Da, no nie wiem skąd ty miałbyś wziąć tu energię. No nie ma nigdzie energii dla ciebie. No, jak tu dostanę bęcki, to niestety, ale zaczyna się od nowa. <laughs> Co, ja tarczy nie miałem? Koniec gry. Dobra, jeszcze raz. Ciekawe, czy wszystko? Chyba wszystko trzeba będzie od nowa. No cóż. Jak mus, to mus. Właśnie tak wyglądają tego typu gry. Czyli starszego typu. Żadnych checkpointów. Zobacz, sprawdzę, czy już mam ten. O nie, tu też muszę ten medalion zdobyć. No dobra, nie tracę czasu. Od razu sobie wezmę złoto. Ała. No nie, to chyba nowa tarcza. No chodźcie. To są ci mądrzy wrogowie. Dobra, co to za znak jest? No dobrze, no smocze, smoczy znak jest. Coś jest tutaj do zebrania.
Najpierw tych troszeczkę mądrzejszych trzeba rozwalić. Coś jeszcze? Mam nadzieję, że nie. Dobrze, energia. Złoto i kielich. Nówka sztuka tarcza. I trzeba podjąć próbę wejścia na górę. Nie lubię, nie lubię, nie lubię. Są niby skróty, ale czasami po tych skrótach. Dobra, najgorsze to są te... No wchodź tu, wchodź tu, proszę. Dobra, tarcza. Podnieś. Dobra. No, czemu nie chcesz podskoczyć na ten? O nie, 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 to mnie zepchniesz na dół. Prawie. I po tarczy. Dobra, koniec.
Zawiedliśmy mistrza.
O,
Oddamy życie.
oddajcie życie, bo już mam dosyć. <laughs> Dobrze, trzeba by się podładować, to jest najważniejsze. Koniec. A jeszcze tutaj jest coś do zabrania. I audiobook do odsłuchania.
Awanturnik powinien dokładnie badać każdy obszar. W ukrytych lokacjach można znaleźć sute nagrody.
No i mam też te nagrody. Dziękuję bardzo audiobooku.
Sala bohaterów.
Tak szybko wracasz z boju? Może już uważasz się za bohatera?
No pewnie.
Ale tylko prawdziwy bohater zasługuje na miejsce w sali bohaterów. Widzisz widmowy posąg twej oszukańczej postaci? Gdy stanie się lity, zostaniesz prawdziwym bohaterem.
Bohaterem. Eee, kto mi chce coś tutaj? Ty znowu ty?
Hurra! Wiedziałem, że armia podłych trupów to za mało, by pana pokonać. Mam coś, co może panu pomóc w wykonaniu zadania, panie kapitanie. Oddam to bez żalu, bo nie mam zielonego pojęcia, co to jest.
A co to jest? O, takie prezenty to ja lubię. No dobrze, dzięki wielkie. Nara. Dozo. No i dobrze, następna plansza za chwilkę.